Dobra. Nagrywamy drugą część. Siema, z tej strony Blacksmith. Zostawcie łapkę w górę i sub, suba na kanale. Taszczymy do, do bazy taką sztuczną roślinę.
Z daleka się pokażę potem.
No.
No z daleka potem.
Dobra. No to i, idziemy tym zarąbistym wejściem.
Jędrek, ja chyba się przewrócę. Tak mi się wydaje.
Po, podaj roślinkę. Dobra. To, to w sumie nie jest roślinka, tylko kupa plastiku. Ale no. Dobra, no nasza, nasza baza jak stoi, tak stała. Bo nagrywamy drugą część w ten sam dzień. Dobra.
No nie wiem.
Pokaż, odsuń się z kadru.
Nie wiem.
Czekaj, na, na razie się zajmijmy tym.
Bogo.
Chwila. Mam chyba pomysł. Mogli, moglibyśmy położyć to na...
No tu jest dziura. To, to na pewno było nabite na to, bo to jest dziura.
No tak. To...
To może tutaj jakoś to.
Hmm. Chwila. No to jak byśmy to mogli zbudować? To, Oliver, ty pomyśl, a ja poszukam poszlak, do kogo to mogło należeć. Paragon. Kopia. Nie, niefiskalny. Zapłata za...
Ej, nie no, to się nie da. Tam na...
Co, co tu było kupowane? Bajana. E, kasa. To jest jakiś rachunek, ok? Stary jest czy nie? dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ktoś... Y, no dobra, nie, nieważne.
Ale data?
Zostawmy to tutaj. Ty znajdź datę. Mamy loda, mamy jakieś rzeczy. Opakowanie komercji, Oshi, mini graffiti. No to bierzemy się do roboty. Dobra, to mamy tą bazę, ale dokładnie nie wiem, co możemy z tym zrobić, ale tutaj mamy jakiegoś padyla.
Ej, ale...
Nie, za mocno przyczepiony. Ale na tym odcinku chciałbym jakoś umieścić roślinę.
No, no.
Okej. Okej, roślinka po oddaleniu wygląda jakoś tak, ale wciąż nie wiem, co możemy z tym wszystkim zrobić.
Raz.
No, tak też jest chyba dobrze. Widzowie? To do lata. Nie.